Witam cię serdecznie, drogi widzu na kanale Shoteuu. Kto nie subuje, ten pała. Zapraszam oczywiście również na twitch.tv/diabeł6, gdzie odbywają się codzienne transmisje na żywo, a przynajmniej się staram, żeby były codzienne w godzinach wieczornych. Dzisiaj będziemy sobie oglądać Lootboxa, czyli taki kanał o tematyce gamingowej, raczej tam jakieś nowinki i tak dalej, i tak dalej. Zresztą sami za chwilę zobaczycie. Dzisiaj film nosi tytuł Assassin's Creed Shadows na obszernym gameplayu. Najbrzydszy remake w historii w 2026. Star Wars. Zobaczmy, co tam dzisiaj Lootboxing dla nas przygotował.
Za sobą mamy już wszystkie letnie pokazy. Momentami niektóre były lepsze
O, a propos, to mamy te pokazy do nadrobienia, bo mnie akurat nie było w domu, jak były te pokazy. Będzie trzeba to zobaczyć.
od drugich, albo też gorsze. Większość z nich już sobie podsumowaliśmy, natomiast został nam jeszcze Ubisoft Forward, który odbył się wczoraj i zaprezentował nam stos nowości, chociażby o nowym Assassin's Creed Shadows, czy o Star Wars Outlaws. Mimo że były to tak na dobrą sprawę dwa najciekawsze ogłoszenia, nie zabrakło też innych intrygujących pozycji. No więc przejdźmy sobie do Assassin's Creed Shadows i co zostało nam tak konkretnie zaprezentowane. No więc wiemy o tej grze
Kurde, i znowu jest Assassin's Creed, widzowie. Nawet jak będzie Assassin's Creed wyglądał na najpiękniejszą grę, kurwa, na świecie, to i tak najprawdopodobniej, cześć Piotruś, najprawdopodobniej będzie największym szrotem na świecie, ze względu na to, że te kurwy nie potrafią nawet zrobić dwóch animacji zabójstwa na broń. Jestem ciekawy, czy w tym Assassin's Creedzie się cokolwiek zmieni.
już całkiem sporo.
Już ma fajny setting, ja bardzo chętnie bym w niego zagrał, ale wiem, że to jest kurwa Assassin's Creed i się boję w to zagrać. Boję się wydać na to kurwa pieniądze, omijając już fakt, że to będzie zajebiście droga gra.
I ten zwiastun, tak na dobrą sprawę, przybliżył nam nieco bardziej aspekt rozgrywki i jak prezentuje się dokładniej gameplay. Zostały przedstawione nam dwie strony, Yasuke oraz Naoe, czyli dwóch głównych bohaterów w tej odsłonie, o których to już się sporo rozmawiało. Ubisoft zaczął od ukazania nam stylu rozgrywki właśnie
Czy to jest czarnoskóry samuraj, kurwa? Co tu poszło nie tak? Ej, halo. Co jest, kurwa? Był jakiś w historii?
Yasuke, czyli czarnoskórym samurajem, który no, jak mogliśmy się już wcześniej domyślić po jego designie, jest po prostu wielkim
Naprawdę? Historycznie był czarny samuraj? Ja pierdolę, tak bardzo mi to nie pasuje do historii.
olbrzymem, który działa jak taran. Walka tą postacią, która została nam zaprezentowana, moim osobistym zdaniem wydaje się być czymś, co
Ej, to akurat spoko, tak trochę inaczej niż zwykle, nie? Oni zawsze podchodzili do tej takiej niby szybkiej kontry i tak dalej, a tu, że mamy takiego wielkiego skurwisyna, fajne, okej.
Assassin jeszcze wcześniej nie doświadczył. Mimo że tytuł brzmi jak brzmi, Yasuke w ogóle nie przypomina asasyna. Jego styl walki odznacza się brutalnością, odcinaniem łbów, krwią i na próżno szukać tutaj elementów jakiegoś tam ninja. Na gameplayu pokazano nam różne finishery, które to zależne są od tego, jaką bronią władamy w danym momencie. Przez większość czasu mogliśmy oglądać Yasuke władającego wielką buławą, ale też nie zabrakło katany i dosyć specyficznego stylu walki właśnie tą bronią, która to zakończyła się odcięciem łba pewnej postaci. Co zasługuje również na uwagę, to fakt, że rzeczywiście NPC-ty w tym świecie reagują na to, że Yasuke jest, no jaki jest. Podczas
Ej, aha, ej, that's nice, no tak, przecież to jest kurwa jakaś starożytna wioska, Japońska, w której idzie czarnoskóry kurwa samuraj. Oni mówią, ja pierdolę, kto to jest?
Różnych dyskusji o tym, dlaczego i po co właściwie zrobiono czarnoskórego samuraja, padały takie żartobliwe stwierdzenia, że jak czarnoskóry samuraj ma wtapiać się w tło. No i Ubisoft podszedł do tego tematu troszeczkę inaczej i kompletnie odcięto Yasuke
Okej, plus Ubisoft.
od takiego podejścia.
Japończycy to straszni rasiści, no słyszałem, słyszałem. Podobno jedni z największych na świecie, jak nie najwięksi.
A zamiast tego wieśniaki i inne postacie się nam kłaniają, ustępują miejsca, czy się po prostu dziwią. No ale nie należy zapominać o Naoe, czyli tym właściwym asasynie. Pokazano nam misję w nocy, w której to Naoe skrada się i
Niby był czarny samuraj, ale najprawdopodobniej był sprowadzony jako niewolnik, a samurajowie ubrali go w zbroję dla jaj i przez przypadek trafił do bitwy. Aha, na tej zasadzie. Czyli, no kurwa, ale dobra, no jeżeli było coś takiego, w sumie spoko, jako mem, ale no jestem ciekawy, jak będą postrzegać tego czarnoskórego samuraja w samym, wiesz, w samej Japonii w tamtych czasach. Czy będzie go każdy kurwa traktował jak śmiecia, czy będzie go traktował jako poważnego samuraja? No bądźmy szczerzy, jeżeli to Japończycy to strasznie rasiści, to będą najprawdopodobniej każdy będzie go równał z błotem, nie?
używa wszelkich technik skrytobójstwa. Wygląda to naprawdę
Znaczy, no bądźmy szczerzy, jeżeli kurwa w tamtych czasach był jakiś czarnoskóry wojownik, który był poważany, to musiał być sprowadzony jako niewolnik, musiał sobie wywalczyć swoją renomę, nie?
w porządku i przyzwoicie. Jej styl rozgrywki bardzo przypomina ten z tych oryginalnych asasynów. Ale nie zabrakło też paru urozmaiceń, gdyż Naoe jest wyposażona w grappling hook, którego to może używać do swobodnego przemieszczania się po danych lokacjach, do zabijania przeciwników, czy do ukrywania się w budynku na
O, to wygląda bardzo fajnie.
suficie. Też, co jest bardzo ciekawe, wprowadzono czołganie się w asasynie i momentem, który miał wprawić nas w, nie wiem, jakieś zdziwienie czy zaskoczenie, był fragment, gdzie nasza asasynka czołga się pod wodą i wykorzystuje rurkę do oddychania,
Ej, that's G! To jest naprawdę bardzo fajny szczegół, kurwa.
żeby się nie udusić.
Ale znowu wpadam w tą jebaną pułapkę Assassin's Creed'a, widzowie. To będzie tak samo jak z Valhallą. Że znowu wygląda cudownie i tak dalej i super.
W omówieniu tego całego gameplayu przez Ubisoft zostało zaznaczone, że styl rozgrywki i to, jakie będziemy mieli podejście do misji, będzie zależało nie tylko od dnia czy nocy, ale także od pór roku, które mają się zmieniać cyklicznie podczas rozgrywki. Podali jako przykład, że to skradanie się pod wodą w czasie zimy byłoby po prostu niemożliwe, więc trzeba byłoby jakoś zmienić to podejście. Oczywiście Naoe również włada różnymi brońmi, a walka nią wygląda naprawdę efektownie. Pasuje także wspomnieć nieco o cutscenkach i animacjach twarzy, no bo one wyglądają po prostu tragicznie. Nie wiem, dlaczego Ubisoft nas do tego przyzwyczaja i czemu jest to jakkolwiek akceptowalne, gdyż personalnie wybija mnie to nieco z imersji i no nie oszukujmy się, nie przekazuje mi tych emocji, które postać w danym momencie może czuć. No ale nie samym asasynem człowiek żyje, bo też został
Star Wars Outlaws w końcu, tak bardzo długo hypowana gierka.
No najprawdopodobniej i tak wyjdzie bardzo średnio, no ale chuj.
Pokazany Star Wars Outlaws, na który czeka wiele graczy. Gameplay, który został nam pokazany, nie zaprezentował nam żadnych nowych i świeżych informacji na temat tej gry. Właściwie zostało powtórzone to, co już wcześniej wiedzieliśmy. No i zbierając te wszystkie informacje do kupy, możemy jasno stwierdzić, że wygląda to dosyć optymistycznie. Natomiast trzeba nieco patrzeć na to z rezerwą, gdyż w dalszym ciągu jest to Ubisoft. Dostaliśmy fragment walki w kosmosie i taki lekki przedsmak eksploracji i trzeba powiedzieć, że wygląda to wszystko lepiej niż cokolwiek związanego z kosmosem w takim Starfieldzie.
No właśnie.
Położono także nacisk na kompana Kai Vess, czyli głównej bohaterki tej właśnie gry, czyli jej zwierzaka Nixa, który ma nam pomagać
To trochę wygląda, jakby próbowali zrobić takie Star Warsowe Guardians of the Galaxy, nie?
w wielu misjach, odwracać uwagę przeciwników, wykonywać jakieś pomniejsze zadania, czy być taką duszą towarzystwa. Po raz kolejny podkreślono znaczenie naszych decyzji czy działań, które podejmujemy i wpływu tego wszystkiego na świat, który nas otacza, czy reputację u różnych syndykatów i frakcji, takich jak chociażby kartel Jabby. No i właściwie na tym można
Kurde, jeżeli by się dało na przykład robić, bo to jest Outlaws, no czyli możemy wnioskować... O, w ogóle muszę wywalić licznik, wypierdzielek. Możemy wnioskować, że będziemy tutaj grali złoczyńcą, więc będziemy mogli najprawdopodobniej dołączyć do jakiejś frakcji złodupców. To jest spoko.
zamknąć ten temat. Z innych rzeczy ogłoszony został chociażby Assassin's Creed Mirage na iOS-y, czyli na chociażby
Serio, kurwa, naprawdę. <laughs> No nie no, who cares, kogo to obchodzi? Tak totalnie bez jaj.
iPhone'a czy iPada, który oczywiście będzie nieco okrojony w content, no ale takie są wymogi mobilnych gier. Zapowiedziany został także kolejny sezon do For Honor, który prawdopodobnie dostarczy nam nowe mapy,
Kolejna sprawa, kurwa, For Honor. Gra ktoś w ogóle z For Honor z was? Wiem, że jest sporo osób, które rzeczywiście tam zagrywa się w to, to jest w ogóle popierdolone, bo zazwyczaj jak teraz gra ktoś For Honor, to już są tysiące godzin rozgrywki, nie? Ja to się dziwię, że wam się chce w to grać. To jest gra, która ma bardzo mało kontentu. Chociaż podobno też sporo dodali, no nie?
bohaterów, czy jakieś zmiany w mechanikach. To nowe rozszerzenie zatytułowane jest Muramasa Blade i ma wystartować już 13 czerwca. Ubisoft też nieco wszystkich zaskoczył i odkrył karty, mianowicie zapowiedział nowe Monopoly, o którym, no, co można dużo powiedzieć, no, jest po prostu świetną grą karcianą. Idąc dalej, w ich strzelance XDefiant
Czy ja wiem, czy taką świetną? Olifant, dziękuję serdecznie za Primika. Witam cię serdecznie, widzu. Czy ja wiem, czy taką świetną, to Monopoly, które mamy aktualnie dostępne na Steamie, jest takim bardzo średnim Monopoly, jak mam być totalnie szczery. Tam rozgrywka trwa 10 lat i to nie przez to, że no Monopoly ogólnie trwa 10 lat, ale przez to, że nie da się skipnąć żadnych animacji. Wszystkie animacje są tak głupio przedłużane. Jeżeli chcecie w taką pochodną Monopoly zagrać, planszówkę, zagrajcie sobie w ten Biznes Toura, który jest szybki i przyjemny i prosty.
pojawi się pierwszy sezon już 2 lipca. Skull and Bones dostanie również aktualizację wprowadzającą trzeci sezon oraz tryb rywalizacji między graczami
Oho. Już trzeci sezon jest? Przecież ta gra dopiero wyszła.
I darmowy jest, tak.
5 na 5. Sporo także nowości czeka na fanów Prince of Persia, bo The Last Crown dostanie nowe DLC, The Rogue Prince of Persia ma otrzymać nową aktualizację wprowadzającą chociażby nowy biom do eksploracji, no i także został ogłoszony remake Prince of Persia The Sands of Time, którego to data premiery przewidziana jest na 2026 rok. Pozostałe gry Ubisoftu także mogą cieszyć się dodatkową zawartością, chociażby Avatar Frontiers of Pandora dostanie nowego DLC-ka, który zadebiutuje 16 lipca. Ogłoszona została także nowa gra strategiczna Anno 117 Pax Romana, które ma pojawić się w 2025 roku. No i oprócz tego The Division 2 dostanie kolejny sezon, no i The Crew Motorfest
Kurde, The Division, kolejny sezon. My próbowaliśmy grać w The Division na premierę, ta gra była agrywalna, to pamiętam jeszcze, że z Kupsonem Dobrodziejem próbowaliśmy i Bladim chyba. We czwórkę próbowaliśmy wejść w to The Division, ale ta gra działała kurwa tragicznie. Ja cały czas dziś ją mam kupioną, ale zagrałem w nią może z godzinę czasu wtedy, bo cały czas wywalało z serwerów, tekstury się nie ładowały, kontentu nie było, lag jak 150, a The Division wygląda na bardzo przyjemną gierkę, totalnie szczerze.
W listopadzie tego roku ma otrzymać dosyć
Wygląda troszeczkę jak The Day Before, tylko że działające.
sporą aktualizację wprowadzającą nową mapę czy kolejne pojazdy. No i tak oto, moi mili, cały Ubisoft Forward został już przeze mnie podsumowany.
Dziękuję za propozycję, ale jak będziemy chcieli, to sobie kupimy.
To by było na tyle, na razie,
Trochę chyba nie dla mnie kontencik, wiesz?
cześć i pa!
Cześć i pa. No kurde, powiem wam, że jestem bardzo ciekawy, jak będzie wyglądała ta sprawa z tym, z Asasynem.